Cześć. Dzisiaj, korzystając z tego, że mam chwilę czasu pomiędzy świętami a Sylwestrem, chciałem Wam pokazać coś z kategorii gadżetów, czyli rzeczy, które kompletnie nie są komuś potrzebne do życia, ale są fajne, ciekawe, ułatwiają życie. Jak ktoś lubi gadżety, tak jak ja, to są świetnym pomysłem na prezent. A mianowicie tak zwana Polygauge, czyli po polsku wzorzec nastawny wielokątny, dość trudna nazwa, firmy Veritas, produkowany w Kanadzie. Eleganckie pudełko, w środku jeszcze była taka ładna, ładna gąbeczka i urządzenie wygląda tak. To jest odlew, żadnego plastiku nie ma, mosiężny uchwyt, odkręcany. I do czego to służy? A służy to do tego, żeby w łatwy sposób ustawić sobie, czy to na pile stołowej, czy na ukośnicy, kąty yy, przy tworzeniu wielokątnych półek, czegokolwiek. Yy, wykorzystywane często przez tokarzy, którzy z małych kawałków drewna kleją sobie wielokątne, yy, wielokątne figury, dopiero na siebie te naklejają i, i, i toczą. Ja nie jestem tokarzem, ale wiem, że, że tego jest używane. I tutaj mamy podpisane przy każdym kącie, używając tego konkretnego kąta, na ile części będziemy mieli podzielone, podzielony nasz, nasz projekt. Mamy osiem, cztery, dwanaście, sześć i pięć. Ten ostatni kąt jest, że tak powiem, taki, jaki został po utworzeniu tych, tych pięciu, więc jego nie używamy do, do niczego. Takie kąty, jakie tutaj ustawiamy, można sobie łatwo samemu policzyć, jaki, jaki on jest. Ale tak jak, tak jak ja zawsze mam problemy z, z liczeniem tych kątów, muszę się nad tym dwa razy zastanowić. Tutaj po prostu ktoś to zrobił za nas i mamy je gotowe. A jak tego używać, zaraz Wam pokażę. Jeszcze pokażę z bliska, bo była kamerka wcześniej dalej ustawiona. Dokładnie jak to wygląda. Jest to bardzo solidne. Kawał metalu, nic tutaj wykończone jest bardzo dokładnie, żadnych, żadnych zadziorów, żadnych pozostałości po, po odlewach. Tutaj radełkowanie na tym mosiężnym uchwycie jest naprawdę pięknie zrobione, super się to odkręca. I tu mamy jeszcze napisane, jakie to konkretnie są kąty. Jeśli ktoś chciałby sobie takie kąty poustawiać sam albo posprawdzać, to kąty mamy yy, przy czterech, no to jest czterdzieści pięć stopni. To najłatwiej, yy, najłatwiej samemu yy, zgadnąć. Ale już mamy tutaj kąty siedemdziesiąt pięć, yy, przy, przy dwunastu mamy siedemdziesiąt pięć stopni. Tutaj mamy sześćdziesiąt siedem i pół stopnia, siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt. Także te kąty są tutaj rozpisane na, na instrukcji, ale jeśli już ktoś ma taką, Taki wzorzec kątowy, to ile to jest stopni, nie musi wiedzieć, nie musi się zastanawiać, po prostu przykłada i ustawia piłę. I zaraz jeszcze raz, i zaraz pokażę, jak to, jak to. Pierwszy sposób polega na tym, żeby po prostu nachylenie naszego ostrza dopasować do takiego nachylenia, jakie chcemy uzyskać, żeby mieć odpowiednią ilość tutaj tych naszych kawałków. Przypuśćmy, chcemy mieć podzielone na pięć. Ustalamy piątkę tutaj i korzystając z pochyłu, pamiętając, żeby było to między dwoma zębami, żeby nie opierało się o ząb, na dokładną, o, dotyka nam pełne ostrze, mamy równo na blacie i możemy zablokować. I takie ustawienie służy nam do cięcia materiału pod takim kątem, że jak utniemy pięć kawałków, to ich brzegi powinny dokładnie w pięciokąt foremny, nawet nie foremny, ale w pięciokąt nam się, nam się zejść. Tutaj jeszcze nie pokazałem, ten uchwyt jest po to, żeby przy takim ustawieniu nie musieć tego trzymać. Po prostu. On nam przytrzymuje, stoi i jest idealnie. To jest pierwszy, pierwszy sposób. I drugi sposób jest taki, że nasze ostrze z powrotem ląduje w pozycji dziewięćdziesiąt stopni i dopasowujemy naszą prowadnicę kątową do takiego stopnia, żeby pomiędzy tarczą a właśnie przykładnicą był kąt, który chcemy uzyskać. Przypuśćmy, chcemy na dwanaście części podzielić nasz, nasz okrąg. Dwunastka do rogu, przykładamy do ostrza, bo ostrze jest nieruchome i w tym momencie odblokowaną oczywiście, z odblokowaną blokadą naszej yy, prowadnicy kątowej ustawiamy, żeby dokładnie dotykało tu przykładnicy i ostrza. W tym momencie blokujemy przykładnicę i przynajmniej w teorii, jeśli wszystko jest dobrze skalibrowane, dwanaście kawałków tniemy pod takim kątem i mamy dwunastościan, dwunastoległobok, gdzie nie będzie żadnych szparek pomiędzy na łączeniach. A co, czy to działa, to jeszcze zaraz sprawdzimy.
Tutaj jeszcze chciałem pokazać, że przy ustawieniu tym, co zrobiliśmy przed chwilą, czyli na dwanaście elementów, kąt powinien być siedemdziesiąt pięć stopni i akurat w tej naszej przykładnicy mojej też się to pokrywa i tutaj ząbek wskoczył przy tym ustawieniu dokładnie na siedemdziesiąt pięć stopni, ale może się tak zdarzyć, że u kogoś będzie pokazywał minimalnie inny kąt, ale wtedy tym się nie przejmujemy, sprawdzamy tylko, żeby w tym miejscu było idealnie, wszystko dolegało. Drugim narzędziem, przy którym najczęściej potrzebujemy dokładnie ustawić kąty, jest ukośnica. I tutaj dokładnie na tej samej zasadzie ta, ten wzorzec wielokątny, <laughs> ta nazwa jest okropna, sprawdza się tak samo dobrze. A jak to robimy? Teraz pokażę. I tutaj tak jak wcześniej, naszą częścią nieruchomą jest tutaj przykładnica, więc do niej przykładamy naszą, naszą, nasz wzorzec kątem, który chcemy uzyskać tutaj do środka. I w tym momencie odblokowujemy blokadę i przesuwamy, aż tarcza będzie idealnie dotykała, bez zębów. Ja piłę zablokowałem w dolnym położeniu. Bez zębów dokładnie dotyka naszego szablonu. Tutaj nie ma żadnych luzów, nic nie stuka. Możemy zablokować i w tym momencie powinno dokładnie nam na sześć części podzielić. I ostatni z rodzajów ustawiania najczęściej wykorzystywanych i potrzebnych jest ustawianie pochyłu naszej, naszej ukośnicy. Tutaj przekręciłem ten uchwyt ze środka na bok, żeby właśnie nam tutaj stabilnie, ładnie stało na, na stole ukośnicy, bo ona jest naszym, jak powiem, punktem odniesienia i potrzebujemy uzyskać sobie ten kąt na przykład, żeby podzielić coś na dokładnie osiem części. Odblokowujemy pochył i przykładamy nasz wzorzec tak. Jeszcze troszkę bardziej, za dużo. O, idealnie. Żeby tutaj nie było najmniejszej szparki, tutaj nam leży płasko. W tym momencie blokujemy i przy cięciu powinniśmy dokładnie na osiem części móc podzielić. Trzeba tak jak zawsze pamiętać, żeby na tyle ostrze nisko dać, żeby nam nie wadziło o zęby, bo to nawet mały ząb to jest odchyłka rzędu jednej piątej stopnia. Już może nam popsuć przy tylu elementach. Wszystko jest razy, razy osiem w tym momencie, a nawet razy szesnaście, no bo każde łączenie składa się z dwóch, z dwóch elementów i wtedy nawet najmniejsza odchyłka powoduje, że, że mamy szpary po prostu na łączeniach.
Dobrze. I żeby nie być gołosłownym, tak jak mówiłem, przetestujemy teraz, jak to, jak to działa. Nie będziemy korzystali ze wszystkich tych czterech metod, które, które pokazałem, bo wierzę, że jak jedna się sprawdzi i te kąty będą dobre, to każda inna też powinna być dobra. Yy, ustawiłem w tym momencie moją przykładnicę kątową na taki kąt, nie musimy pamiętać jaki, to jest sześćdziesiąt siedem i pół stopnia, ale patrzymy sobie, że chcemy podzielić na osiem części. Ósemka do rogu, do piły, do ostrza i do przykładnicy. To już jest zablokowane. Mam przygotowaną deskę, z której to będziemy cięli. Yy, musimy pamiętać, że oprócz kąta to wszystkie części muszą być dokładnie tej samej długości, więc musimy mieć jakiś, jakiś bloker, który nam będzie za każdym razem, o który się będzie element opierał przed cięciem. Yy, ale trzeba też pamiętać, że nie wolno korzystać bezpośrednio z przykładnicy wzdłużnej przy takim cięciu, bo używając naszej przykładnicy kątowej i wzdłużnej jednocześnie powodujemy, że tutaj może się nam element pomiędzy przykładnicą a ostrzem zablokować i wystrzelić do tyłu. To jest bardzo groźne. Wtedy możemy sobie jej użyć, ale z takim dystansem, bo tutaj nawet jak element gdzieś nam się yy, odjedzie na bok, jest bardzo daleko od przykładnicy, nie dotknie jej, więc nie ma ryzyka zakleszczenia materiału. O tym trzeba pamiętać. No to spróbujemy. A teraz chwila prawdy. Przyznam, że pierwszy raz w życiu to robiłem. Sprawdzam tylko, czy tutaj brzegi nie są jakieś poszczerbione, żeby nam tutaj żadne farfocle nie powchodziły. No i sprawdzamy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ciężko jest to nawet tak ustawić. I osiem. Pięknie. Tutaj jest wszystko ładnie się schodzi. To jest minimalnie o, docięte, ale wygląda naprawdę super. Tu jeszcze dla próby zrobiłem małe klejenie, żeby sprawdzić, czy te wszystkie krawędzie naprawdę ładnie się schodzą, ale jest naprawdę super.
Także to tyle na dzisiaj. Jak widzieliście, jest to banalnie proste urządzenie, bardzo dokładnie zrobione. Dla osób, które mają problemy z matematyką, tak jak ja, i zawsze muszą się zastanowić nad tymi kątami. Jest to bardzo przydatne. Dostałem w prezencie. Czy bym kupił sam? No, jakbym nagle potrzebował, czy z, z, zdecydował, że jest mi to bardzo potrzebne, to, to pewnie bym kupił, ale jest to bardzo miły gadżet. Na prezent też, też świetne, ładnie zapakowane, a przyjemności daje dużo. Tak jak widzieliście, na dowolną, a czy dowolną, na zdefiniowaną ilość kawałków możemy sobie coś podzielić i jest to idealnie wyliczone. Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.